Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest profesor Małgorzata Myśliwiec, politolog z Uniwersytetu Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Czy badanie i opisywanie polityki to jest ciekawe zajęcie?
Bardzo. Niezwykle.
A dlaczego politolodzy nie rządzą Polską?
Pewnie niektórzy rządzą, albo przynajmniej współrządzą, tak?
Jak niektórzy. Premierem, prezydentem jest prawnik, poprzedni był chyba historykiem, premierem jest hi- historyk, wcześniej była etnografka.
Zgadza się. Zgadza się. Mhm.
Gdzie są politolodzy, którzy o polityce wiedzą najwięcej?
Ale z pewnością w ławach poselskich i senatorskich kilku politologów byśmy znaleźli.
No dobrze, no ale to ja pytam, dlaczego nie rządzą Polską? Dlaczego to, e, dlaczego to jest takie... E, dlaczego nie przekłada się wiedza o polityce na, na e, teorię, na praktykę?
Trudno powiedzieć, może taka szansa jeszcze się pojawi.
Czy pani będzie kandydować do Senatu? Tak a propos.
Którego? Uniwersyteckiego?
A e, wybory się zbliżają?
Wybory za rok.
Za rok. Dobrze, czyli do uniwersyteckiego możliwe, a do tego Senatu R P?
Zobaczymy, trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć? Dostała pani propozycję wystartowania w tych wyborach?
Oczywiście różne rozmowy są prowadzone, wiele środowisk pyta, ale pytanie tylko o Senat, więc pytanie, dlaczego pan redaktor pyta wyłącznie o Senat.
A jest, są inne możliwości, jeżeli chodzi o politykę? Inne propozycje z polityki dla pani?
Mnóstwo różnych rozmów się toczy. Myślę, że jesteśmy w bardzo newralgicznym momencie w chwili obecnej, co nie zmienia faktu, że moje życie zawodowe jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące, zdecydowanie.
Ja, ja rozumiem, pani profesor, ale pani y, y, zgodnie z tymi pogłoskami różnymi, które, się, które gdzieś słyszymy, pani dostała propozycję kandydowania do Senatu albo spotkała się z jakąś formą sądowania e, pani decyzji w tej sprawie, albo możliwości w ogóle w, w związku z, ze startem, z wyborami senackimi?
Takie rozmowy pojawiają się, w związku z tym myślę, że póki nie zostanie przede wszystkim formalnie zarządzony termin wyborów i nie zostaną ogłoszone formalnie listy, no to myślę, że piłka jest w grze.
Okej. Co to oznacza właściwie? Czy, czy to jest okręg chorzowski, pani rodzinny?
Myślę, że to jest chyba najbardziej uczciwe startować w tym okręgu, z którym się jest najbardziej związanym. Rzeczywiście jestem chorzowianką, urodziłam się na chorzowskiej Cwajce, więc myślę, że ta wola walki w każdym, kto się tam urodził, gdzieś głęboko drzemie. No i myślę, że temat pozostaje absolutnie otwarty.
Pozostaje otwarty, czyli taka propozycja była. Czyli jest taka propozycja, Małgorzata Myśliwiec do Senatu, po pierwsze, tak? To takie rozmowy się toczą, toczyły, toczą się.
Takie rozmowy na pewno się toczą. Toczą się.
Czyli yy, to są rozmowy w ramach Paktu Senackiego. Bo jest to...
To jest też kwestia, która z pewnością dopiero będzie zdecydowana, użyję takiej formy wyrażenia.
A dostała pani propozycję z innych, bo poza Paktem Senackim jest chyba Konfederacja, poza Paktem Senackim jest Prawo i Sprawiedliwość. To, to, to Polska jest jedna jeszcze, jest taka partia, która też...
Pamiętajmy, że jesteśmy na Śląsku również, w związku z tym myślę, że
A regionaliści będą wystawiać swoją listę do, swoich kandydatów do Senatu?
a dlaczego nie? Regionaliści to bardzo ambitna grupa i myślę, że również chce zabiegać o to, aby w przestrzeni politycznej móc decydować o swoich sprawach przez swoich przedstawicieli.
Pani profesor, zupełnie poważnie, to jest propozycja z yy, Koalicji Obywatelskiej? To jest propozycja w jak, czy kogoś innego, kto wchodzi w skład Paktu Senackiego?
Panie redaktorze, doskonale pan wie, że Pakt Senacki to jest bardzo skomplikowany układ. Cały czas trwają negocjacje dotyczące tego, jak ma wyglądać lista związana z Paktem Senackim. No i sam fakt, że gdzieś określone środowiska zadają mi to pytanie, czy w ogóle rozważyłabym taką możliwość, no z pewnością, szczególnie w tej sytuacji politycznej, w której znajduje się nasze państwo, jest tematem bardzo poważnym.
Małgorzata Myśliwiec, profesor Małgorzata Myśliwiec, politolog z Uniwersytetu Śląskiego jest naszym gościem. Po raz drugi, <laughs> przepraszam, po raz drugi zaraz będziemy witać, a na razie żegnamy przed dogrywką, z, którą usłyszymy za moment. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Profesor Małgorzata Myśliwiec, politolog z Uniwersytetu Śląskiego jest dziś z nami. Po raz drugi Państwa teraz, po raz drugi Państwa witamy. I Panią również.
Dzień dobry.
Pani profesor, to żeby e, uściślić, propozycja została złożona. Startu profesor Małgorzaty Myśliwiec do Senatu z Chorzowa.
Nie propozycja, a zapytanie. Może w taki sposób.
Zapytanie, czy pani chciałaby spróbować?
O właśnie.
I czy pani chciałaby spróbować?
Zdecydowanie tak. To jest kwestia, która będzie zależała od z pewnością kilku czynników. W związku z tym, tak jak powiadam, rozmowy trwają. No i jestem bardzo ciekawa, do jakich dojdziemy wniosków i jakie będą ich rezultaty.
Czy pani kandydatura oznacza, że regionaliści e, będą częścią, czy będą uczestniczyć w pakcie senackim?
To z pewnością nie jest pytanie do mnie. Ja nie należę do żadnej partii politycznej, ani do żadnego stowarzyszenia regionalnego. I myślę, że jeżeli formalnie miałabym kogokolwiek reprezentować, to jest to pytanie do liderów śląskich ruchów.
Z całą pewnością, ale pani nazwisko, jeżeli gdziekolwiek te spekulacje e, słyszeliśmy, pani nazwisko również było wymieniane jako takie, z którym identyfikowaliby się przynajmniej e, liderzy regional, ruchu regionalnego na Śląsku, więc
No to chyba dla mnie bardzo nobilitujące.
czy pani, czy pani kandydatura pochodzi z, czy, czy to, to jest, jak w trakcie rozmów mhm. pani doszło do tego, to jest coś, co wymyślono w gabinetach Platformy, czy zostało zaproponowane na przykład przez liderów Ruchu Autonomii Śląska?
Cóż mogę powiedzieć? No jedynie ja mogę się cieszyć, że moja skromna osoba jest dostrzegana w różnych punktach regionalnej sceny politycznej i polskiej sceny politycznej. W związku z tym Kto wpadł na taki pomysł, no trudno mi jest powiedzieć, ale rzeczywiście skoro z kilku różnych stron to pytanie zostało mi zadane, czy rozważyłabym taką możliwość, no to oznacza, że coś jest na rzeczy.
A po co pani to wejście w politykę, jeżeli do niego dojdzie oczywiście?
Panie redaktorze, ja myślę, że jesteśmy w takim punkcie e, historii naszego państwa, że należy sobie zadać pytanie, no, w jakim kierunku zmierzamy.
A to nie jesteśmy w takim punkcie przy okazji każdych wyborów?
Niestety nie. Mam wrażenie, że niestety nie.
A to dlaczego przy okazji każdych wyborów między innymi politolodzy, ale nie tylko, mówią, że jesteśmy w takim punkcie?
Nie wiem, dlaczego inni tak mówią. Ja patrzę na to, co dzieje się dzisiaj. Widzimy coś, co jest potocznie nazywane Lex Tusk i mam wrażenie, że reakcje bardzo wielu komentatorów, do tej pory bardzo powściągliwie wypowiadających się o sytuacji Polski i jej stanie prawnym, no, są bardzo mocno zaniepokojeni. Myślę, że rzeczywiście w tej sytuacji należy...
Ale to pani profesor przez Lex Tusk, panią Lex Tusk tak dotknął yy, w środku, że pani rozważa start do Senatu?
Panie redaktorze, przyjrzyjmy się w takim razie może po kolei pewnym kwestiom. Tak? Mamy zmianę sytuacji politycznej w dwa tysiące piętnastym roku i na przykład bardzo poważne problemy z ustawą o służbie cywilnej. Przypominam, że jednym z przedmiotów, który wykładam na uniwersytecie, jest administracja publiczna. No i nagle okazuje się, że opowiadanie czy też um, przerabianie materiału związanego ze stanem służby cywilnej w państwie to już jest zupełnie inna rzeczywistość. Trzeba się trzy razy zastanowić, jak ten temat przedstawić, jak pokazać stan prawny, czy ten, który powinien rzeczywiście obowiązywać w państwie demokratycznym i przyrównać to do stanu faktycznego. I tych dyskomfortowych sytuacji jest zdecydowanie coraz więcej. Nagle okazuje się, że kończąc studia pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdzie wydawało się, że pewne zasady państwa demokratycznego są już dla wszystkich oczywiste, no, po kilkudziesięciu latach znajdujemy się w sytuacji, w której trzeba zacząć to rozważać od samego początku. I myślę, że to jest bardzo niepokojące.
Czyli przychodzi taki moment w życiu każdego politologa.
No niestety u nas przyszedł tak, że musimy się zastanowić.
Profesor Marek Migalski to wcześniej, u niego wcześniej to zaistniało. Na przykład.
Pan profesor Migalski tutaj bardzo ciekawą metaforę ornitologa i politologa nam przedstawił. Tak i być może, możli, być może motywacje były tutaj troszeczkę inne.
Fruwającego. Ciekawe, bo profesor Migalski, bardzo ceniony i, i, i cytowany ekspert, jeszcze dekadę temu to był kandydatem w ogóle Prawa i Sprawiedliwości w, w wyborach europejskich. Tak czy inaczej, ale wejście do polityki jakby odbyło się wcześniej i było ono krótkie, ale intensywne. Natomiast dla kogoś, kto tę politykę ocenia, pani profesor, i, i, i komentuje, i bada, to wejście do niej jako praktyk nie jest przekroczeniem jakiejś granicy?
Pan redaktor zapytał mnie tutaj o potencjalną możliwość kandydowania do Senatu. Przypomnijmy, że Senat rzeczywiście jest pewną izbą refleksji, jest pewną izbą perfekcjonującą proces legislacyjny, czyli jest tym miejscem, gdzie należy rzeczywiście odnieść się do pewnych radykalnych pomysłów, które powstają na polskiej scenie politycznej. I
To w teorii, pani profesor. W praktyce doskonale pani wie, że nad tym wszystkim, czy w tym wszystkim jeszcze jest codzienna, mm, czasami mm, zupełnie prozaiczna, żeby nie powiedzieć inaczej, polityka.
oczywiście, szczególnie w sytuacji, w której większość sejmowa i większość senacka różnią się politycznie od siebie w sposób zasadniczy. Natomiast tym bardziej, no, wiemy doskonale o tym, że Sejm może odrzucić weto senackie, czyli zupełny sprzeciw, o czym przekonaliśmy się przy okazji Lex Tusk, tak jest.
Lex Tusk. Dobrze.
Co nie zmienia jednak faktu, że wprowadzenie pewnych tematów do debaty publicznej w moim przekonaniu jest absolutnie konieczne.
W ten sposób? Zostając senatorem?
Dlaczego nie?
No tak, tylko czy, jeszcze raz, czy pani by się zdziwiła, gdybym ja kandydował do Senatu na przykład? Jako, jako gdybym się zdecydował na coś takiego. Czy to by było, czy to by było dla pani zaskoczenie, albo ktokolwiek, kto zajmuje się, kto też opisuje jakby politykę od takiej strony.
O ile się... Mhm. O ile się nie mylę, pan redaktor nie został pozbawiony prawomocnym wyrokiem sądowym praw publicznych.
Oczywiście, ale naturalnie, nie, to, to, to nie, nie, nie tędy droga. Pytam tylko, czy jakby z perspektywy politologa, który zajmuje się mhm. tym zawodowo, jest takim ornitologiem, <laughs> czy jak to mówił profesor Migalski, czy jak postanowi sprawdzić, czy nie wyrosły mu skrzydła, to to nie jest jakimś przejściem na drugą stronę, mimo wszystko, tej zabawy.
Panie redaktorze, biorąc pod uwagę, jak dobrze zna pan realia polityczne, to uważam, że byłby pan świetnym przedstawicielem. Także gorąco wspieram, jeżeli pan redaktor podjąłby taką decyzję.
Panie profesor, dziękuję bardzo. Może w innym, może w innym życiu.
To jest oczywiście decyzja osobista, natomiast na, na pewno ucieszyłabym się dużo bardziej z takiej kandydatury niż w przypadku pewnie wielu innych, które pojawią się w zbliżających się wyborach.
To jest pytanie, podejrzewam o to, czy politolog na przykład może mieć, tak jak dziennikarz może mieć swoje poglądy, które będzie manifestować również przy okazji yy, praktycznej, że tak powiem, yy, praktycznego uprawiania polityki.
Z pewnością jedną z sprawą jest działalność naukowa i ona tutaj podlega recenzji i zdecydowanie musi opierać się na określonej metodologii, w związku z tym jest jakby odrębną sferą działalności. Oczywiście czymś innym jest jeszcze dydaktyka akademicka, która zawsze musi być obiektywna i opierać się również na pewnych materiałach źródłowych. Natomiast jeszcze trzecią sprawą, tak, jest poruszanie się w sferze polityki. O ile politolog nie jest pozbawiony praw publicznych prawomocnym wyrokiem sądowym, nie ma przeszkody żadnej, aby również czynnie partycypował w życiu publicznym.
Wa- Wadim Tyszkiewicz, pamięta pani profesor takiego?
Myślę, że oczywiście burmistrz Nowej Soli, o ile się nie mylę, prawda?
Zna, zna pani takiego człowieka. Chyba? Albo prezydent?
Albo prezydent, tak jest.
Prezydent chyba nawet. E, on wszedł do Senatu.
Tak.
Jako jeden z kilku, razem z Zygmuntem Frankiewiczem, zresztą z bardziej znanym nam z Gliwic.
Zgadza się.
No i yy, Był to znaczy bardziej znany samorządowiec niż Nowa Sól jako miasto, jako, jako ośrodek miejski. I kiedy wszedł do tego Senatu, to po paru tygodniach ledwie tak skonstatował, że to chyba, że tak powiem, jakby to omówić, najgorsza decyzja w jego życiu. Wejście do, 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 do tej polityki, powiedzmy, z polityki samorządowej do tej polityki parlamentarnej. Czy to jest przestroga jakaś dla ludzi, którzy, którzy tak zastanawiają się, może dyskutują, których sądują, jak tak dzisiaj panią?
Mm. Panie redaktorze, no sam fakt, że komentuje się pewne kwestie w przestrzeni publicznej, z pewnością przez niektórych może być odczytywany jako działalność polityczna, choć oczywiście taką pewnie do końca nie jest. I każdy z nas posiada określoną pulę poglądów, pewną wiedzę i komentuje pewne wydarzenia polityczne. Natomiast rzeczywiście, no, jeżeli przyjrzymy się sposobowi podejmowania pewnych decyzji politycznych, ja myślę, że kandydowanie w wyborach to nie jest sytuacja porównywalna z chorobą weneryczną, której należy się wstydzić, tak? Wręcz przeciwnie. Uważam, że jest w tym państwie tak, jak jest.
Ciekawe, bo zawsze, znaczy często używano chorób, również wenerycznych, do opisywania dylematów w polityce.
Zdecydowanie tak, ale w moim przekonaniu wręcz przeciwnie. Tak, no daleko nam do modelu amerykańskiego, gdzie mamy prawybory, aby wyłonić kandydatów na kandydatów, tak? I, i rzeczywiście wyznaczanie kogoś przez liderów partyjnych jako tych, którzy są niewidoczni, przeźroczyści, ale pozyskają pewne głosy i będą wykonywać w sposób bierny polecenia polityczne centrali swoich partii. No nie wiem, czy to jest najlepszy sposób uprawiania polityki. I dlatego w moim przekonaniu, jeżeli dyskutujemy tutaj o jakichkolwiek rozmowach, które toczą się na temat kandydowania w jakichkolwiek wyborach, no myślę, że to akurat pokazuje, że może z tą demokracją jeszcze nie jest tak najgorzej, choć wyraźnie widzimy, że jest ona poważnie zagrożona.
Czy pani, jak, jak pani zamierza pogodzić, jeżeli do tego dojdzie oczywiście, swoją karierę naukową, akademicką z ewentualnym zasiadaniem w, w Senacie?
Mhm. Nie rozumiem za bardzo, dlaczego jedno miałoby drugiemu przeszkadzać, tak?
Ja nie twierdzę, że przeszkadza. Pytam, czy, czy jest, jest, znaczy chociażby czasowo podejrzewam, że będzie, e, będzie coś trzeba pogodzić.
Ale to są zupełnie... Są to dwie zupełnie odrębne płaszczyzny ym, działania, polegają na czymś jednak zupełnie odmiennym. W związku z tym, ym, przyglądając się y, i obecnej kompozycji Senatu, i wszelkim poprzednim, no myślę, że jest to, jest to zadanie do pogodzenia.
Pamięta, pamięta pani jeszcze taki projekt jak Śląska Partia Regionalna?
Tak, oczywiście.
A jako politolog bardziej, teoretyk jest w stanie powiedzieć, pani profesor, dlaczego zakończył się taką katastrofą?
Myślę, że ta katastrofa rozpoczęła się od pewnej decyzji podjętej przez ówczesnego, chyba do tej pory, tak, prezesa Związku Górnośląskiego, czyli rozbicie pewnej jedności w ruchu. No i myślę, że od tego momentu się posypało.
Gdyby Grzegorz Franki nie wyszedł z S P R wtedy jako, jako mhm. lider Związku Górnośląskiego, to myśli pani, że ta ten, ta historia potoczyłaby się inaczej?
Zdecydowanie tak.
No dobrze, załóżmy, a start Henryka Mercika do Senatu z tego samego okręgu chorzowskiego, coś pani mówi jakby w kontekście własnej, własnego przypadku?
Mhm. Oczywiście, że tak. I start Dawida Kostempskiego, i wejście do gry Leona Swaczyny. W związku z tym tak jest, oczywiście.
Mercik, no można powiedzieć, że przegrał te, te, te wybory.
Mhm.
Wtedy Dorota Tobiszowska zdobyła mandat w tym okręgu.
Tak.
<clears throat> Przypomnijmy, że to jest okręg, który obejmuje nie tylko Chorzów, ale też Rudę Śląską, Piekary Śląskie i, i, i szereg ościen, kilka jeszcze ościennych miast. Przegrał między innymi dlatego, że Dawid Kostempski był prezydent Świętochłowic, wbrew jakby, wtedy jeszcze chyba był członkiem Platformy, albo, albo tuż po, wbrew decyzji wystartował w tych wyborach i wystartował również Mercik jako kandydat S P R, wtedy bloku tego Paktu Senackiego, ale był Leon Swaczyna, czyli lider Ślązoków Razem, czyli to te dwie, to, to bardziej państwu przypominamy niż pani, pani profesor.
Mhm. Mhm.
<coughs> Natomiast yy, Mercik był kandydatem Paktu Senackiego, Swaczyna był kandydatem Ślązoków Razem, który, którzy z kolei byli e, związani, współpracowali, do dzisiaj współpracują z P S L-em.
Mhm. Mhm.
Więc pytam, czy yy, P S L, który był członkiem Paktu Senackiego.
Mhm.
Więc jakiego scenariusza pani spodziewa się, albo czy pani się ubezpieczyła na tę ewentualność przed podjęciem ewentualnej decyzji również w, w Chorzowie w, w tych wyborach do Senatu?
Mhm. Panie redaktorze, no dokładnie zadał pan właściwe pytanie, mianowicie.
Ach, dziękuję bardzo za, za taką odpowiedź na to właściwie pytanie.
Dobrze, to może przejdźmy do, do szczegółów tej odpowiedzi. Tak, oczywiście jasne, że no, jeżeli mówię, że są prowadzone rozmowy, nie ukrywam, że trochę byłam zaskoczona, tak, tym pytaniem, czy w ogóle rozważyłabym taki start, no to oczywiście wzięcie pod uwagę ewentualnego udziału w wyborach jest uzależnione od tego, czy te wybory będą możliwe do wygrania, czy te wybory będą możliwe do rywalizowania w warunkach um, mierzenia się z głównym przeciwnikiem. Jeżeli faktycznie mówilibyśmy o pakcie senackim, no to tutaj przeciwnikiem byłaby rządząca obecnie prawica i pani senator Tobiszowska zapewne, a nie tworzenie konkurencji wewnątrz ruchu śląskiego. Wtedy taki start nie ma najmniejszego sensu w moim przekonaniu.
Tylko kto ma na to wpływ, czy tak będzie? Bo wcześniej P S L, jak rozumiem, nie wywarło wpływu na Ślązoków Razem, by nie wystawiać kontrkandydata Mercikowi.
Oczywiście. Mhm.
Więc dlaczego miałoby być tym razem inaczej?
Panie redaktorze, demokracja to jest system, w którym każdy ma prawo, o ile nie jest pozbawiony prawomocnym wyrokiem sądowym. Będziemy to powtarzać do znudzenia, bo myślę, że warto.
Albo mu jego, nie wiem, sumienie, czy coś innego nie, nie podpowiada inaczej.
Ale no dobrze, ale z drugiej strony rzeczywiście każdy ma prawo wystartować w wyborach i tutaj każdy powinien mieć równe, równe szanse. Wielość kandydatów nie jest na pewno jakąś wadą, natomiast zdecydowanie, jeżeli mówimy o szansach określonego środowiska na posiadanie swojej reprezentacji, no to należy rzeczywiście te rozmowy dokończyć i zastanowić się, czy taki start ma sens, czy nie.
I to jest rzeczywiście mój warunek i, i z pewnością jest to coś, co w kontekście, skoro tu rzeczywiście w przestrzeni publicznej pojawiły się artykuły mówiące o tym, że mogłabym być kandydatką, to rzecz jasna biorę pod uwagę wszelkie scenariusze i tak jak powiadam, gdybym miała rozważyć taki start, to tylko pod warunkiem, że on będzie dawał szansę realnej rywalizacji politycznej, a nie wewnętrznego konkurowania, na przykład na śląskim podwórku.
A na przykład Leon Swaczyna do pani dzwonił już, kiedy zaczęto mówić, gdy usłyszał, że może pani być kandydatką w, w okręgu senackim, w którym on być może sposobi się do startu?
Nie uczynił mi tego zaszczytu. Jedyne co...
Czy pani zamierza do niego zadzwonić osobiście?
Um,
Może to, może to wie pani, problem jest taki, że wy tak, znaczy wy, w ogóle regionaliści tak niby mają ze sobą kontakt, ale potem jak przyjdzie co do czego, to nie wiedzą, jak zagadać.
mhm. Jeżeli zostały mi postawione dopiero jakieś wstępne pytania, no to uważam, że skoro rozmowy dopiero się toczą, tak, to mm, pewnie na rozmowy przyjdzie tutaj czas, a ma pan redaktor rację, rozmawiać zawsze warto.
Czym pani się zamierza zająć w ogóle w Senacie? Tak już na koniec jeszcze, jak, jak już dojdzie do tego i te rozmowy się potoczą, tak jak być może e, liczą po jednej czy drugiej stronie i pani się też zdecyduje. I pani jeszcze wygra te wybory naturalnie, jeżeli również do tego dojdzie, to nie, zakła zakładam każdy.
Widzę, że pan redaktor optymistyczny scenariusz zakłada, bardzo mi miło.
Jeżeli pani, wyborcy dadzą pani szansę, to czym pani się będzie chciała zająć w tym Senacie?
Panie redaktorze, no możliwości oczywiście jest bardzo dużo. Przede wszystkim na przykład pozycją czy związkami z Polonią i chociażby kwestią budowania pozycji polskich uniwersytetów na arenie międzynarodowej. Jak zapewne pan redaktor wie, od dwóch i pół roku w imieniu Uniwersytetu Śląskiego zajmuję się realizacją projektu Uniwersytetu, czyli pewne, Uniwersytetu Europejskiego, czyli pewnej wizji prezydenta Macrona. To z pewnością ma pomóc w budowaniu pozycji polskich uczelni na arenie międzynarodowej, na pewno na arenie europejskiej. I tutaj jest mnóstwo do zrobienia, chociażby w tym zakresie. Także z pewnością ten sektor edukacyjny, z pewnością związki z Polakami mieszkającymi za granicą, to jest coś, co w dużej mierze może przyczynić się do budowy pozycji polskich uczelni w Europie.
To jest pierwszy, pierwszy, jedyny, najważniejszy, czy
I jeden z przykładów, jeżeli pyta pan o jakąś działalność specyficzną powiązaną z tym, co robię w tej chwili, to jest rzeczywiście...
pani profesor była niedawno bohaterką, yy, bohater, ale to też jaki, jakiś yy, obszar yy, komentowania czy działalności pani profesor, yy, jakby to powiedzieć, cała sfera dotycząca tożsamości Górnoślązaków, również w, również w polityce.
Mhm.
Zdaje się, że pani jakąś wypowiedź wycięto w, w, podczas komentowania wyników spisu powszechnego.
Niczego nie wycięto. Myślę, że tutaj pan redaktor prowadzący ze mną rozmowę bardzo rzetelnie podszedł do tematu, a to, że po dwudziestu czterech godzinach podjęto decyzję, aby depeszę ściągnąć z głównego serwisu Polskiej Agencji Prasowej, no pewnie już pan redaktor nie miał na to zbyt dużego wpływu.
A zupełnie poważnie, wyniki spisu powszechnego, dlaczego nikt o nich, pani zdaniem, nie mówi w polityce?
Kiedy w końcu się pojawiły te, które dotyczą i deklaracji narodowościowych, i używania języka śląskiego w domu.
Um, muszę powiedzieć panu redaktorowi, że kilka dni temu miałam okazję gościć na Podlasiu, gościłam w Kruszynianach i rzeczywiście przyjrzałam się temu, w jaki sposób gmina tatarska, czy może wspólnota tatarska, tak, ma możliwość promowania swojej kultury, w jaki sposób jest wspierana i jest to imponujące. No ale kiedy usłyszałam, że jest ich około dwóch tysięcy, tak, no to myślę, że my jesteśmy dużo poważniejszym problemem. Prawie pół miliona deklaracji to jest potężna siła. No i być może są pewne obawy, że nasze nieco odmienne podejście do spraw politycznych, kulturowych, a na pewno do spraw prawnych, może nie bardzo wpisywać się w pewną narrację, którą obserwujemy w przestrzeni publicznej.
Tylko nikt właściwie z y, takich liczących się polityków, przynajmniej nie słyszałem, żeby skomentował nawet, czy to dobrze, czy źle, czy, czy świadczy to o tym, czy o czymś innym. Same wyniki spisu, których też oczekiwano przez miesiącami.
Mhm.
W ogóle ten temat w, w takiej y, ogólnopolskiej agendzie politycznej nie zaistniał w żaden sposób.
To jest prawda, ale z drugiej strony
To dlaczego? Z jakiego powodu?
pewnie pojawiły się ważniejsze tematy i bardziej gorące i przyznam szczerze, że z tych, które śląscy regionaliści od lat poruszają, bardzo y, zainteresowało mnie to, że na przykład o konieczności y, możliwości partycypacji w podatku V A T przez samorządy terytorialne mówi już i Donald Tusk, i Szymon Hołownia. I to jest na przykład temat, y, który wiąże się bardzo mocno z narracją tutaj pojawiającą się w regionie y, i być może y, to, że polskie samorządy mają coraz poważniejsze problemy, skłoniło w końcu polityków centralnych do przyjrzenia się temu, co między innymi śląscy samorządowcy, śląscy regionaliści mają do powiedzenia przez tak długi okres czasu.
No, różnica jest taka, że gdyby od samego mówienia się działo, to mm, pewnie dzisiaj rozmawialibyśmy w krainie nieustępującej bogactwu, nie wiem, Monako i prestiżowi, więc
Mhm. Owszem, ale lepiej późno niż wcale. No, trudno mi sobie wyobrazić na dzień dzisiejszy taki stan idealny, gdzie moglibyśmy podczas kampanii centralnej do parlamentu rozmawiać na temat pozycji Polski na arenie międzynarodowej, na temat siły polskiej waluty, czy na przykład na temat polityki obrony. Myślę, że tutaj politycy obozu rządzącego mogliby mieć troszeczkę kłopotów, aby na te pytania odpowiedzieć, a gdyby sprawy socjalne pozostawić samorządowi, który byłoby stać na realizację takich zadań. Tutaj sytuacja mogłaby ulec odwróceniu i być może politycy centralni zaczynają sobie z tego zdawać sprawę, przynajmniej po stronie opozycji. I wie pan, no może faktycznie to, to jest jakaś taka satysfakcja po latach. To myślę, że kolegi Migalskiego można byłoby zapytać, jaki był usatysfakcjonowany, kiedy habilitację otrzymał dziesięć lat później, niż w zasadzie zaczął się o nią ubiegać. Ale myślę, że tak, to jest bardzo podobny rodzaj satysfakcji. Mówimy o tym od wielu lat i dobrze, że w końcu ktoś to usłyszał.
profesor Małgorzata Myśliwiec, politolog albo politolożka, która wersja jest dla pani.
Obydwie są poprawne, choć używam feminatywów. <laughs>
Jest politolożka z Uniwersytetu Śląskiego, była dziś z nami.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Dobrego dnia.